Dobra, tak jak obiecałem, czas na drugą część dostawy komiksów D C z lipca. Pierwszą część możecie zobaczyć już teraz na kanale. Tam była, o Jezu, wojna z Korpusem Sinestro, potężna. Liga Super Pets, trochę cieńsza oraz DCeased, więc tego było całkiem sporo, a teraz czas na dostawę z dwudziestego siódmego lipca, czyli Knightfall, Liga Sprawiedliwości, Sandman. Tak, Sandman tym razem załapał się razem z D C. Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner. Lećmy, zaczynamy od tej Ligi Sprawiedliwości i od najmniejszych gabarytów do największych. O Knightfallu będzie można sobie jeszcze pogadać później, zaraz troszkę więcej. Tak, Liga Sprawiedliwości, Wieczna Zima to jest kolejny komiks z cyklu Miękka Oprawa ze skrzydełkami Uniwersum D C. Znaczy nie wiem, czy to jeszcze tak się liczy, czy tam jest Uniwersum D C, szczególnie, że pod koniec jakby roku będzie, znaczy chyba to jeszcze jest, ale pod koniec roku będą tam jakieś inne labele od, odnośnie miękkich opraw ze skrzydełkami w D C, ale odnośnie tego komiksu dwieście dwadzieścia osiem stron komiksu na papierze kredowym, na zewnątrz śliska okładka, tak samo jak w przypadku innych miękkich opraw ze skrzydełkami od D C, siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć ceny okładkowej. Trochę tych tomów w środku jest, jest tom troszkę grubszy, jest troszkę potężniejszy, aczkolwiek jeszcze, jeszcze można więcej. <laughs> Jeszcze już mieliśmy grubsze też komiksy, chociażby te Batmany. Nie wszystkie, ale przy, chyba tom drugi Wojna Jokera to był chyba dotychczas najgrubszy tom z tych miękkich opraw ze skrzydełkami od D C, tak coś mi się wydaje. Ale dobra, tak się prezentuje komiks wewnątrz. A jakie komiksy znajdziecie zebrane w tym tomie? Justice League Endless Winter jeden dwa, Flash siedemset sześćdziesiąt siedem, Superman Endless Winter Special, Aquaman sześćdziesiąt sześć, The Justice League pięćdziesiąt osiem, Teen Titans Endless Winter Special, Justice League Dark dwadzieścia dziewięć oraz Black Adam Endless Winter Special. Taki trochę eventowy komiks. Na końcu, na końcu mamy zapowiedzi innych serii, chociażby dużo różnych komiksów związanych z Ligą Sprawiedliwości, jak i te poszczególne tomy, jak i ten Wojna Totalna, Rok Łotrów, który był tak jakby tomem piątym Ligi Sprawiedliwości, który zupełnie nie da się ustawić na półce, <laughs> czy da się, nie oznacza to, że będzie to wyglądać dobrze, ale da się. Oraz sagę Metal, Metal oraz Death Metal. Kolejnym komiksem będzie Sandman Neila Gaimana, tom szósty. Akurat teraz jesteśmy w bardzo dobrym momencie, w dobrym sezonie na Sandmana, który robi furorę na Netflixie. Nie wiem, czy we wszystkich krajach, ale chyba powoli będzie się toczyć ten Netflixowy Sandman. Tom szósty jest troszkę grubszy niż tom piąty, co też widać w cenie dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, aczkolwiek tom siódmy, z tego co widziałem w zapowiedziach, już będzie troszkę chudszy, bardziej tak jak tom piąty i to też oznacza, że będzie troszkę tańszy. Tom będzie chudszy, ale cena nie zostanie taka sama, będzie znowu osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc warto rozpatrywać to w przypadku jakby per konkretny tom.
Co jest z tą partią komiksów, którą dostałem, czy z tą dostawą, czy paczka może była zagięta na rogu, nie wiem, ale mam po prostu kilka twardych opraw, mam po prostu pozaginanych na grzbietach, co jest irytujące. I tak się prezentuje komiks, przedmowy, spisy treści, inne dodatki oraz sam konkretny komiks. Tak jak mówiłem wcześniej, dwieście sześćdziesiąt cztery strony klasycznego Sandmana od Neila Gaimana. Dobra, przejdźmy sobie do samego końca. Mamy, tak, mamy też różne style w ogóle graficzne. Kilka przykładowych stron. Nie warto pomijać też za dużo poszczególnych zeszytów, warto przeskakiwać, ponieważ poszczególne segmenty mogą mieć zupełnie różne rysunki. Na samym końcu notki biograficzne o autorach i to tyle. Przejdźmy sobie do tego Knightfalla, który jest ciekawym przypadkiem do przeanalizowania. Szczególnie pod kątem gabarytowo-cenowym i to, o czym mówiłem w przypadku pierwszego tomu. Bo mówiono, że tom pierwszy jest drogi, znaczy, no jasne, to jest drogi komiks, ale też jest potężny komiks, więc ta cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć też jest poniekąd zrozumiała. I teraz można wątpić, że okej, to czemu pomimo tego, że ten komiks jest trochę chudszy, bo ma pięćset osiemdziesiąt osiem stron, pierwszy Knightfall miał sześćset osiemdziesiąt cztery, <laughs> tak, różnica grubości jest znaczna pomiędzy tymi tomami, to dlaczego nadal jest zachowana cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć? Bo trzeba to rozpatrywać całościowo jako serię. Na przykład, co też jest w sumie pozytywnym jednak zaskoczeniem, co by nie było, na przykład trzeci tom Knightfall, który będzie w październiku, nadal będzie kosztować sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, pomimo tego, że będzie mieć siedemset czterdzieści cztery strony, czyli będzie dotychczas najgrubszym komiksem z serii. Ten Knightfall, aczkolwiek czytałem pierwszy Knightfall i spodobał mi się o wiele bardziej niż się spodziewałem. Ja wiem, że dużo dobrego było o tym komiksie, ale miałem takie, okej, czy to dlatego, że nostalgia, czytałem Semik, czy nie wiem, ludzie po prostu mają, są przywiązani do tego i chcą to dostać po prostu w nowym, poprawionym wydaniu, ale wychodzi na to, że ten Knightfall to jest rzeczywiście dobra rzecz. Ale dobra, bo będę się rozgadywać o innych komiksach, a ten jest najważniejszy w tym odcinku. pięćset osiemdziesiąt osiem stron komiksu na papierze kredowym, tak samo jak w przypadku Sandmana. W ogóle gabarytowo oprócz grubości jest taki sam jak Sandman, to jest po prostu standardowa, twarda oprawa od D C, okładki pomiędzy poszczególnymi zeszytami i jeszcze kilka przykładowych plansz. A w ogóle całkowicie zapomniałem o tym, że wypadałoby powiedzieć o tym, jak ogólnie prezentuje się wydanie tego komiksu, jaka jest oprawa, jaka jest okładka. Dobra, wrócimy do tego za sekundkę. Materiały dodatkowe na końcu, kilka tajnych stron, okładki alternatywne, dodatkowe szkice, projekty postaci, więcej okładek, też te podwójne oraz rozpiska wszystkich tomów Knightfall, które wyjdą w Polsce. Tak, pozostałych, bo to jest pierwszy prolog, to jest trzeci, który będzie w październiku, jakby będzie w sumie pięć. A cała okładka jest matowa na prawie całości, bo ma elementy lakieru wybiórczego tutaj, gdzie mamy logo, tutaj, gdzie mamy tytuł tego tomu, I tak samo na grzbiecie, gdzie mamy napis Batman Knightfall. Z tyłu tutaj tylko, gdzie mamy ten emblemat. I podobnie jest w przypadku Sandmana, zapomniałem o tym tutaj wspomnieć, bo na całości też jest śliska okładka, ale matowa, jakby tak pod kątem odbijania światła, ale ma elementy lakieru wybiórczego tutaj, gdzie mamy jedną z postaci oraz szóstkę u góry, z tyłu nie, z tyłu nic nie ma. Batman Knightfall, Sandman oraz Liga Sprawiedliwości, czyli druga połowa komiksów od D C. Od Egmontu. Dajcie mi znać, czy już macie którykolwiek z tych komiksów na półce, a jeśli jeszcze nie macie, linki znajdują się w opisie do porównywarek cen do różnych sklepów, do wyboru, do koloru. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.